Mieszkania dla osób o niskich dochodach bliżej Jarosław Gowin, potrzebne mieszkania dla osób o średnich dochodach. Na rynku potrzebne są mieszkania dla osób o średnich dochodach. Odpowiedzią jest program społecznych inicjatyw mieszkaniowych, który polega na ścisłej współpracy między samorządami a administracją rządową, zapowiedział dziś w Przemyślu Podkarpackie wicepremier Jarosław Gowin. Minister Rozwoju, Pracy i Technologii wziął udział w uroczystym ogłoszeniu przez Krajowy Zasób Nieruchomości oraz samorządy Przemyśla, Sanoka, Mielca, Ustrzyk Dolnych i Medyki przystąpienia do spółki SIM Południe. Dzięki spółce, która wkrótce zostanie powołana, na terenie tych pięciu gmin powstanie kilkaset mieszkań. Gowin zaznaczył, że program SIM pozwala wspierać samorządy na różne sposoby, od wniesienia aportem nieruchomości, po partycypację w kosztach inwestycji. Jak podał wicepremier, w sumie budżet państwa będzie pokrywał ok. 60% inwestycji. A kolejne kilkadziesiąt procent kosztów będzie można oprzeć na najtańszym na rynku kredycie z Banku Gospodarstwa Krajowego, mówił. W ocenie Gowina, program SIM pokazuje, jak powinna współpracować administracja rządowa i samorządowa. Problemy Polski można najlepiej rozwiązać wtedy, kiedy rząd wraz z samorządem silnie ze sobą współpracują, stwierdził. Zdaniem Gowina, współpraca rządu i samorządu będzie też konieczna przy wdrożeniu Krajowego Programu Odbudowy, aby, jak dodał, wyrwać gospodarkę z rekordowo niskiej, ale odczuwalnej recesji. Posiadacze książeczek mieszkaniowych z prawem do premii gwarancyjnej otrzymają dodatkowe punkty w rekrutacji do mieszkań powstających w ramach rynkowej części programu Mieszkanie Plus, podał w tym tygodniu PFR Nieruchomości. Jako pierwsi skorzystają z tego mieszkańcy Świdnika. Pierwsi z tej możliwości skorzystają chętni do zamieszkania w Mieszkaniu Plus w Świdniku. Nabór do 108 mieszkań ruszy 15 marca 2021 roku, podała w środę spółka w komunikacie prasowym. Możliwość przyznania dodatkowych punktów posiadaczom książeczek mieszkaniowych wprowadziła nowelizacja ustawy z dnia 20 lipca 2018 roku o pomocy państwa w ponoszeniu wydatków mieszkaniowych w pierwszych latach najmu mieszkania. W Świdniku kryteria pierwszeństwa w naborze do mieszkań powstających w ramach programu Mieszkanie Plus ustaliła tutejsza Rada Miasta. Zgodnie z przyjętą uchwałą największe szanse będą mieli ci, którzy nie mają własnego mieszkania, osoby do 35 roku życia, rodziny z dziećmi, samotni rodzice, a także mieszkańcy rozliczający się z podatku dochodowego w Świdniku.
Dodatkowym kryterium będzie również posiadanie książeczki mieszkaniowej, za którą jej właścicielowi będzie przysługiwało dodatkowe 10 punktów. Należy podkreślić, że brak książeczki mieszkaniowej nie dyskwalifikuje kandydata na najemcę, a jedynie nie daje dodatkowych punktów w procesie naboru. Podobnie jest w przypadku pozostałych kryteriów, zaznaczyła spółka w komunikacie. Jak dodano, nowe zapisy w przyjętej uchwale wprowadził już Łowicz, a zmiany planują Radom, Dębica, Kraków i Mińsk Mazowiecki. Podobnie jak w innych lokalizacjach, nabór do mieszkań będzie składał się z dwóch etapów. Pierwszy z nich polega na sprawdzeniu, w jakim zakresie najemca spełnia kryteria społeczne ustalone przez samorząd. Drugi etap naboru to sprawdzenie tzw. zdolności czynszowej, określającej, czy przyszli najemcy są w stanie wykazać łączny miesięczny dochód netto np. pensja z tytułu umowy o pracę, jak również dodatkowe dochody np. świadczenie 500+ na poziomie umożliwiającym opłacenie comiesięcznego czynszu najmu. Ponadto, każdy potencjalny najemca jest sprawdzany w BIG Info Monitorze. PFR Nieruchomości S.A. zaoferowała już najemcom ponad 1000 mieszkań m.in. w Białej Podlaskiej, Wałbrzychu czy Kępicach. Kolejne niemal 2,5 tysiąca powstaje w Katowicach, Krakowie, Łowiczu, Zamościu czy Radomiu. Poza mieszkaniami w ramach rynkowej części rządowego programu mieszkaniowego, spółka posiada w największych polskich miastach blisko 2000 mieszkań Funduszu Mieszkań na Wynajem, podała spółka PFR Nieruchomości.